Tu są zdjęcia ze Szklarskiej Poręby.
Justyna Kowalczyk już trenuje w Canmore w Kanadzie. W czwartek pobiegnie na dziesięć kilometrów techniką klasyczną, a więc tą, którą najbardziej preferuje. Zmagania na olimpijskich trasach będą obserwowały zapewne tysiące, jak nie setki, a może nawet i miliony kibiców, wśród których nie zabraknie tych najwierniejszych z fanklubu Justyny Kowalczyk w Kasinie Wielkiej.
Byliśmy w złych czasach, lała na igrzyska w Turynie, gdzie zem, gdzie po prostu nikt pewnie już nie wierzył, że podniesie się z tego. Ona pokazała, że można, więc my też pokażemy, że pewnie kibicować trzeba.
Transmisję ze wszystkich startów Justyny Kowalczyk, jak i pozostałych Polek członkowie fanklubu będą śledzić na bieżąco. Chcą, aby wzorem Wisły, gdzie w barze u Bociana kibicowano Adamowi Małyszowi, tak i w Kasinie Wielkiej było podobnie. Dlatego też Rafał Kubowicz postanowił odrestaurować swój bar na styl sportowy. Na ścianach możemy oglądać zdjęcia kibiców, którzy podróżowali za Justyną Kowalczyk, aby jej kibicować. Są również zdjęcia innych znanych sportowców z regionu zagórzańskiego, którzy reprezentowali Polskę w sportach zimowych.
Na wszystkie zawody się nie da jeździć, więc czasami trzeba oglądać te zawody w telewizji, a robimy to w takim gronie tutaj ludzi, którzy po prostu na te zawody jeżdżą, interesują się biegami narciarskimi.
Kibice z fanklubu mają już swoją stronę internetową, jest tam wiele ciekawostek związanych z wyjazdami kibiców na Mistrzostwa Świata, Puchar Świata czy Igrzyska Olimpijskie. Znajdziecie tam również aktualny kalendarz spotkań kibiców, którzy wspólnie zamierzają przed telewizorem dopingować swoją rodaczkę.
Jest jeszcze szansa na Mistrzostwa Świata w Val di Fiemme i tam trzeba by było być. Natomiast jeżeli chodzi o resztę zawodów, no to będziemy tutaj kibicować Justynie i życzyć jej sukcesów.
Start Justyny Kowalczyk w Canmore w Kanadzie pokaże program Pierwszy Telewizji Polskiej, a także Eurosport. Relacja z biegu na dziesięć kilometrów rozpocznie się o godzinie dziewiętnastej.